Siemaneczko, z tej strony Tobson i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Prawdziwe Życie, trzeci sezon. To już ostatni sezon, ale spokojnie. To jeszcze nie koniec. To już prawdziwego życia, to już trzeci sezon, to już koniec. Ale spokojnie, jeszcze będzie, dopiero trzeci sezon. Spokojnie, będzie jeszcze prawdziwe życie. Okej, no i tak, przestrzegamy przepisów, będziemy przestrzegać przepisów. I muszę dojechać na złomowisko. Na złomowisko samochodowe. Aż muszę dotrzeć tutaj, wtedy kończymy dzisiejszy odcinek. Ale zobaczymy, czy da się kupić nieruchomość. Tak po prostu zobaczymy, czy po prostu da się kupić, czy nie. Co to był za alarm? Nie wiem, nie mam pojęcia, co to był za alarm. Ale myślę, że dobra. Dobra. <clears throat> No to czekamy, aż się przełączy zielone światło. Okej, jest już zielone światło. Oczywiście jest zielone światełko, więc super, spoko. Ja jeszcze będę musiał tutaj skręcić w lewo, nie po prostu. Ja muszę się trochę nauczyć po trzecim sezonie, no to spokojnie. Ale to nie koniec, to koniec, w sensie. Ale spokojnie, jeszcze będzie odcinek. Nie martwcie się, okej. Słuchajcie, już nie będę wam powtarzał, więc aha, jeżeli wam się odcinek spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subka z dzwoneczkiem. Jeżeli 10 subów wbijecie do 1 czerwca, to będzie się działo. Wow, aż wam się chyba spodoba. Więc myślę, że zostawicie subka z dzwoneczkiem i będzie super. Jak wbijecie oczywiście. To widzowie od was zależy. 10 subów do 1 czerwca i będziemy robili. Drajmistrz. Okej, jestem drajmistrzem, ale spokojnie. Spokojnie, na czerwonym świetle. Panie montażysto, proszę zobaczyć, czy przyjechałem na czerwonym świetle. Jeżeli tak, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę. Nie będzie, nie wiem. 10, może raczej. O, dobra, 5 subów. W sensie 5 łapki w górę. O, to. Ale 10 subów musicie wbić. I 5 łapek w górę. Tak. To będzie kolejny odcinek. No. Będzie kolejny odcineczek.
Jeżeli zostawicie 5 łapek w górę będzie, to będzie kolejny odcinek. Spokojnie, nie martwcie się, spokojnie. Dobra, już 3 minuty naszego odcineczka. Ale posłuchajcie, spokojnie, jeszcze będzie. Jutro się pojawi o godzinie 15. Super fajna gra. Zapraszam Was serdecznie jutro o godzinie 15. Myślę, że Wam się spodoba. Będzie fajnie, będę się z Wami bawić i widzę, że przyjemnie Wam się ogląda, a przyjemnie mi się po prostu gra, nie? Po prostu przyjemnie mi się gra, Wam się przyjemnie ogląda, więc super. 5 subów, to będzie kolejny odcineczek. Spokojnie, nie martwcie się, to dopiero trzeci sezon prawdziwego życia. Spokojnie. Jeszcze będzie odcinek. Dopiero trzeci sezon. Dopiero trzeci sezon, spokojnie. Okej. No to dobra, słuchajcie. <clears throat> No to czekamy, aż będzie zielone światło znowu. Męczące te sygnalizacje świetlne, nie? No. Super, cieszę się, że dużo widzów mnie ogląda, ponad 374 są wyświetleń po prostu, że obserwujących po prostu, oglądających w sensie. No i tak, no i dobra, super. Dobra, zielone. 2 kilometry na złomowisko oczywiście. Okej, ja muszę sobie tędy. Nie przestrzegając troszeczkę przepisów, ale dobra, tam. 2 kilometry, ja muszę się spieszyć, ja przepraszam was bardzo, ale ja muszę się bardzo spieszę, ja się spieszę bardzo. Po prostu. I patrzcie, jak to auto... O, może wam pokażę z tej kamery, wow! Ale super z tej kamery wygląda, nie? Po prostu. Wow, ale super z tej kamery po prostu wygląda. Super, nie? Dobra. Może ja tędy pojadę, na złomowisko będzie szybciej. Dobra. Drajmistrz. Jestem drajmistrzem. Dobra. Żebym nie był drajmistrzem. Czerwone światło, ale nie, ja się spieszę. Ja się spieszę. Widzowie. Piszcie jest startu na czacie. A, na początku to ja chciałam wam przypominać, że możecie już pisać startu na czacie. Wow, ale super. Świetnie. Okej. Jedziemy, nie? Po prostu.
Dobra, już dojeżdżamy na złomowisko. I kończymy tutaj dzisiejszy odcinek. No i dobra. Kończymy dzisiejszy odcinek. Dobra. Ja już kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że Wam się spodoba. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subka z dzwoneczkiem. Jeżeli dobijemy 10 subów, to 1 czerwca to będzie się działo. No i co? Ja się z Wami żegnam i cześć!